Cześć, witaj. Czy to możliwe, że raporty na temat rynku najmu w Polsce kłamią? No bo jak to jest możliwe, że przy rentowności 3,5% w skali roku ten rynek kwitnie i wchodzi na niego coraz więcej inwestorów? Zastanawiam się kiedyś nad tym. Dzisiaj weźmiemy na warsztat mój ulubiony temat, czyli ile można realnie zarobić na rynku najmu. Na koniec pokażę Ci bardzo prosty sposób, który każdy z nas może zastosować, który pozwala osiągnąć znacznie, ale to znacznie wyższą stopę zwrotów niż średnia rynkowa. Dzisiaj będzie jak zawsze, krótko i konkretnie. Nazywam się Maciej Gołębiewski, od 5 lat pomagam inwestorom kupować dobre nieruchomości na wynajem. Dzisiaj bierzemy na warsztat, jak liczone są rentowności, co jest raportowane w ogólnodostępnych publikacjach. Muszę Ci powiedzieć na początku, że typowe raporty w każdej branży, też w branży nieruchomościowej, to są raporty, które pokazują pewną średnią, czyli pokazują zarówno tych, którzy świetnie potrafią wynajmować nieruchomości, jak i tych, którzy nie potrafią tego robić i osiągają w związku z tym bardzo niskie rentowności. Ze wszystkiego wyciągnięta jest średnia i prezentowana publiczności jako rynek, to jak on się zachowuje. I jest to częściowa prawda. Ale dzisiaj chciałbym się z Tobą przyjrzeć szczegółowo 6 wykresom, tabelom, pokazując Ci, jak to jest liczone, co można tak naprawdę zrobić i ile jesteś w stanie zarobić na nieruchomości w Polsce. Zacznijmy od pierwszego wykresu, który jest od razu wykresem dość skomplikowanym, przez który chwilkę zajmie nam, aby przejść, ale jest to wykres, który od razu pokazuje sedno, czyli rentowność najmu mieszkań w Polsce w różnych grupach miast. Są to dane z NBP, któremu trzeba podziękować za to, że od 2007 roku dość skrupulatnie zbiera dane i jest to chyba repozytorium danych najbardziej wiarygodnych w tym momencie, więc możemy na tej bazie próbować wyciągnąć pewne wnioski. I teraz co widać na tym wykresie? Więc przede wszystkim mamy lewą, prawą oś. Na lewej osi są zaznaczone ceny najmu wyrażone w złotówkach za metr kwadratowy i pokazane są na wykresie ciągłymi liniami. Ale nas interesuje prawa strona, prawa oś, gdzie mamy zaznaczone rentowności, akurat tutaj nazwane jako szacowane stopy kapitalizacji inwestycji. A to jest nic innego jak rentowność inwestycji i zaznaczone na wykresie przerwanymi liniami. Więc to się wpatrujemy. Poszczególne kolory oznaczają miasta. Zielony kolor jest to 6 największych miast w Polsce, niebieski 10 miast w Polsce, a pomarańczowy Warszawa. I teraz co tutaj widać na tym wykresie? Przede wszystkim widać, że te stopy zwrotu różnią się oczywiście w czasie, mają z góry dołki, natomiast widać wyraźnie, że linia zielona dla 6 miast w Polsce, największych, właściwie przez te ostatnie 15 lat, mimo że są tam wzrosty i spadki, to zobaczcie, w 2007 roku rozpoczynamy z rentownością w tych 6 największych miastach na poziomie 3,5 punkta procentowego, a w tym momencie mamy około 4 punkty procentowe, więc można powiedzieć, że jest stała przez ten okres. W przypadku Warszawy, pomarańczowa część wykresu i 10 największych miast, niebieska, mamy rzeczywiście lekkie spadki, ale znowu bardzo zróżnicowane w czasie.
Druga istotna informacja to to, że następuje konwergencja, czyli takie zbliżenie do siebie, ujednolicenie stopy rentowności w różnych grupach miast. Zauważ, że jeszcze 15 lat temu w tych niebieskich 6, 10 największych miastach rentowności były znacznie wyższe niż w Warszawie, czy w mniejszych miejscowościach rentowności były wyższe niż w Warszawie. W tym momencie one nadal są trochę wyższe, ale już nie tak bardzo, bo różnica nie wynosi 3 punktów procentowych, a raptem 1 punkt procentowy. Więc te miasta upodabniają się do siebie pod kątem rentowności. Przejdźmy do kolejnego zestawu danych. Jest to tabela również z danych Narodowego Banku Polskiego, tym razem 2015 roku, który pokazuje tę informację jeszcze bardziej szczegółowo. I zobacz, jak podrążysz raporty, jesteś w stanie dojść nie tylko bazować na jakichś średnich, jakichś agregatach dla grupy miast, tylko wejść w konkretne miasto, zapoznać się, jak wygląda rentowność w mieście, które ty rozważasz pod inwestycje. Oczywiście mamy tutaj bardzo szczegółowe dane. Niektórzy nie lubią czytać tabel, wolą wykresy, w związku z tym przejdźmy do trzeciego zestawu danych, a mianowicie do wykresów, które właśnie pokazują, jak wygląda rentowność w poszczególnych miastach wraz z upływem czasu. Nadal są to dane od 2015 roku, podobnie jak w tabeli, i zobacz, już w tym momencie można nawet pierwszym rzutem oka zauważyć jedną rzecz. Na tym wykresie widać spadki rentowności najmu w tych miastach. To jak to jest możliwe, że na pierwszym wykresie, który Ci pokazywałem, tych spadków nie było tak widać, a przynajmniej nie były tak oczywiste? Kluczem jest zrozumienie, że bierzemy tutaj inną perspektywę czasową. Zauważ, że przy pierwszym zestawie danych były dane od 2007 roku, czyli ostatnie 15 lat. Tu mamy tylko ostatnie 7 lat od 2015 roku. Akurat 2015 rok to był ten moment, kiedy rentowności były na wysokich poziomach, więc miały z czego spadać, ale musisz z tego wyciągnąć jeden wniosek, że kiedy analizujesz, kiedy próbujesz podejść analitycznie do swojego problemu biznesowego, tego czy jakiegokolwiek innego, patrz, o jakim zakresie czasowym mówimy, bo być może ktoś tobą manipuluje, bo ci pokaże taki wykres, że akurat tutaj spada, albo pokaże ci taki wykres, że akurat tutaj jest stałe, bądź nawet rośnie. Więc to jest istotna rzecz. Kolejna rzecz, która dla mnie jest tu aż emanuje z tego wykresu, nie wiem, czy ty to zauważasz, że trend jest podobny i z lewej strony, i z prawej strony, czyli w tej grupie większych miast, bo po lewej stronie mamy większe miasta, po prawej stronie mamy te mniejsze miasta, ale zobacz, i tu, i tu rentowności spadają przez ostatnie 7 lat, a z drugiej strony zobacz, są dość podobne do siebie. Nie ma radykalnej różnicy między rentownością w Krakowie i w Białymstoku. Nawet w Białymstoku jest trochę mniejsza. Powiedzmy, Warszawa wybija się tutaj na tym wykresie, o Warszawie jeszcze porozmawiamy, pokazując raptem 2,5% rentowności. W ogóle kto inwestuje w Warszawie? Słuchajcie, przy rentowności najmu na poziomie 2,5%, kto chce w to inwestować? Rodzi się pytanie, prawda? Co tutaj jest zmanipulowane? Z kolei takie miasta typu Rzeszów czy Katowice wcale nie mają tych rentowności jakichś dramatycznie wyższych. Więc znowu miasta się do siebie upodabniają, ale dlatego, że mówimy cały czas o jednej wielkiej średniej. To, że trend rentowności jest spadkowy, Znajduje takie odzwierciedlenie w opinii, która panuje na rynku, że wraz z rozwojem rynku, jego cywilizowaniem, pewnym porządkowaniem, zwiększaniem przejrzystości tego rynku, na przykład ofert i to, że najemcom jest łatwiej porównać oferty poszczególnych wynajmujących, będzie to prowadziło w długim czasie do spadku rentowności najmu. I rzeczywiście ten wykres by to potwierdzał. Chciałbym Ci pokazać kolejny zestaw danych, no bo skoro w Warszawie miałby się ten rynek tak, czy w Polsce miałby się tak cywilizować i prowadzić do spadku rentowności, to zajrzyjmy, jak wygląda to w innych państwach. I zapraszam Cię tutaj do wykresu. Przygotowałem go na podstawie danych ze strony Global Property Guide, gdzie są zestawione rentowności miast europejskich i okolicy. Niektóre z nich są dla nas dość, dość egzotyczne, ale jednak są to miasta europejskie. I zobacz, gdzie znajduje się Warszawa, Polska ze swoimi rentownościami w porównaniu do innych państw? Rzeczywiście, w większości tych państw, do których my się lubimy porównywać, Francja, Niemcy, Skandynawia, generalnie zachodnia Europa, te rentowności są dużo niższe niż w Polsce. I stąd buduje się ta teza, że być może będziemy podążać podobną ścieżką również jeśli chodzi o te rentowności i one będą spadały, a w przypadku takich bardziej jeszcze egzotycznych, mniej ustabilizowanych rynków, jak chociażby Mołdawia, te rentowności nadal są bardzo wysokie. Jak widzisz, 10% to naprawdę wysoka rentowność, średnia, w związku z tym to są naprawdę bardzo dobre wyniki. I teza tutaj oczywiście pewnie znajdzie jakieś potwierdzenie, że w długofalowym okresie te rentowności będą spadać. Z drugiej strony, jak popatrzymy na ostatnie 15 lat, to jest naprawdę kawał czasu, to te rentowności wcale tak mocno nie spadały. Też mam tu taką jedną konkluzję i spostrzeżenie, że ja nie wiem, czy ktoś jest tak wysublimowanym inwestorem, że potrafi odczuć na własnej skórze tak realnie spadek rentowności rzędu 1%, czy zmianę w górę, czy w dół na przestrzeni 15 lat. To są tak naprawdę niezauważalne czynniki. Ważne jest to, że jak już kupisz mieszkanie, już je trzymasz przez długi okres, to tak naprawdę potem zastanawiasz się tylko na tym, aby ono cały czas dla ciebie generowało stały czynsz, nie miało pustostanów, a nie czy ta stopa zwrotu kształtuje się na poziomie 4,7 czy 4,3%. Tak naprawdę wtedy przestaje to być istotne. To jest moje spostrzeżenie przy pracy z inwestorami. Oni już potem w ten sposób nie rozumują, jak już mają to mieszkanie, cieszą się, że generuje im czynsz i skupiają się na tym, aby był on generowany jak najbardziej stabilnie. I tu dochodzimy do kolejnego zestawu danych, gdzie chcę Ci jeszcze na jedną rzecz uczulić. Jak analizujesz rentowności czy jakiekolwiek dane rynkowe, musisz spojrzeć na metodologię użytą do badania. Tu akurat jest przykład rentowności wyliczonych dla różnych miast Polski z raportu firmy Expander i Rentier.io i pokazana różnica, jak wygląda rentowność przy pełnym ułożeniu przez 12 miesięcy w skali roku i jak ta rentowność spada w momencie, kiedy najem trwa tylko 11 miesięcy w roku, czyli jest jeden miesiąc pustostanu. Zobacz, są to naprawdę spore różnice. Oczywiście to jest kwestia metodologiczna, żeby sobie założyć tak bezpiecznie, no, że jeden miesiąc na znalezienie najemcy brzmi sensownie.
Tylko ja mam z tym założeniem jeden zasadniczy problem, bo on metodologicznie jest poprawny, ale biznesowo jest po prostu błędny. Nie możesz jako wynajmujący odpuszczać nawet tego jednego miesiąca. Nie możesz, bo to jest zbrodnia dla rentowności, zbrodnia dla twojej inwestycji, pieniędzy, które mają ciężko dla ciebie pracować, ciężej niż ty, kiedy zarabiałeś te pieniądze, aby teraz móc je zainwestować. One muszą teraz też równie ciężko dla ciebie pracować, więc nie zadowalaj się wynikami takimi, tak, ten jeden miesiąc możemy odpuścić. Absolutnie nie. Chcę cię uzmysłowić, że jest możliwe mieć 100% obłożenia. Skąd to wiem? My na podstawie danych historycznych naszych, czyli rzeczywistego wykonania budżetu zakładanego, porównywaliśmy sobie na próbce 820 pokoi, wynajmujemy je w Warszawie, jakiego spodziewaliśmy się przychodu, to znaczy nasz cennik mówił, że technicznie nasze mieszkania są w stanie wygenerować X. I porównywaliśmy po 12 miesiącach, ile rzeczywiście te mieszkania dla nas wygenerowały. I bardzo dobra wiadomość jest taka, że osiągnęliśmy wskaźnik 103%. Tak, 103%. Nasze mieszkania wygenerowały więcej niż my zakładaliśmy, więcej niż było w cennikach. Jak to jest w ogóle możliwe? To na pewno jest jakiś błąd w liczeniu. Mieć więcej niż pełne obłożenie. No nie, jest to finansowe obłożenie i ma na to wpływ wiele czynników. Po pierwsze, musisz bardzo szybko znajdować nowego najemcę, kiedy poprzedni najemca ci odchodzi. Jeśli my mamy sygnał, że się kończy umowa, po pierwsze sprawdzamy, może najemca chce przedłużyć, co już zmniejsza pustostan. Jeśli rzeczywiście chce wyjść z mieszkania, my już kilka tygodni wcześniej szukamy nowego najemcy na to mieszkanie, aby od razu, jak tylko najemca się wyprowadzi, wprowadzić nowego najemcę i bardzo często się to udaje. Kolejna rzecz, możesz tak skonstruować umowy, które pozwalają ci, że jeśli najemca chce się wcześniej wyprowadzić, dopłaca do końca miesiąca, ale już w tym mieszkaniu nie mieszka, co umożliwia ci znalezienie innego najemcy na to miejsce, jednocześnie opłacanie tego miejsca z dwóch źródeł. Czy rozwiązanie takie, że jeśli chce najemca z tobą się rozstać, mimo umowy terminowej, dajesz mu taką opcję, ale on musi na przykład zapłacić 2 czy 3 miesiące czynszu z góry i wtedy wychodzi z tego mieszkania. I takie rozwiązania, taka dbałość o ten wyciśnięcie maksymalnego potencjału z mieszkania sprawia, że możesz mieć nawet 103% obłożenia, tak jak my mamy w naszym pakiecie. Nie jest to łatwe, trzeba się nad tym mocno napracować, mieć po prostu bardzo dobry zespół ludzi do tego, ale jest to możliwe. I teraz jest jeszcze jeden aspekt, który chciałem Ci pokazać, który tak naprawdę rozpala bardzo często nasze głowy i w ogóle jak mówimy o rynku nieruchomości, to najczęściej się mówi o czym? O cenie mieszkania za metr kwadratowy i o tym, co się dzieje na rynku. Wszyscy rozmawiają z punktu widzenia cena za metr kwadratowy mieszkania średnia wzrosła, spadła, jest stała, w związku z tym dywagujemy na temat sytuacji na rynku najmu, czy rynku nieruchomości. A ja uważam, że jest jeszcze jedna bardzo kluczowa rzecz, czyli to, jakie czynsze jesteś w stanie osiągać, bo to koniec końców decyduje o rentowności twojej inwestycji, nie tyle o wartości mieszkania, tylko jak ono dla ciebie ciężko pracuje, ile dla ciebie generuje cash flowu, a tak inwestują wyrafinowani inwestorzy, którzy szukają bezpiecznej przystani dla swoich pieniędzy, kupując mieszkania. I chcę cię teraz zaprowadzić do już ostatniego wykresu, gdzie są również bardzo ciekawe dane. Są to dane dla różnych miast w Polsce.
Cena najmu za metr kwadratowy na rynku wtórnym, czyli mieszkań używanych, my akurat na RW, to jest rynek wtórny, my akurat na takim rynku funkcjonujemy w wybranych miastach i jest to cena w złotówkach za metr kwadratowy miesięcznie. I teraz oczywistym jest, że masz im większe mieszkanie, tym większy możesz wziąć czynsz, w związku z tym to mieszkanie dla ciebie generuje większy przypływ finansowy, ale jest bardzo fajny wskaźnik, czy właśnie ta cena za metr kwadratowy. I tutaj widać, że ta cena rosła z perspektywy ostatnich 15 lat i oczywiście zderzała się na rynku z tym, że te mieszkania były coraz droższe, więc te rentowności mimo rosnących czynszów nominalnych, te rentowności nie rosły, były raczej stabilne z lekką tendencją spadkową. To, co bardzo istotne na tym wykresie i która jest znowu rzeczą, z którą ja się absolutnie nie mogę zgodzić i aż mnie korci, żeby powiedzieć, nie pozwalaj, żeby twoje mieszkanie było wynajęte tylko za średnią rynkową cenę, na przykład 55 zł za metr kwadratowy w Warszawie. Akurat Warszawę dobrze znam, tu działamy, mamy tu 820 pokoi, 100 kilkadziesiąt mieszkań i wiem, że my wynajmujemy nasze pokoje, uwaga, w cenie 160 zł za metr kwadratowy, a nie 55 miesięcznie. Tak, 160 zł, a nie 55. Jak to jest może w ogóle możliwe? No bardzo prosto, zobacz. Jeśli mamy 7-metrowy pokój, mniej więcej takie pokoje mamy, wynajmujemy go za około 1100-1150 zł, to daje mniej więcej 160 zł za metr kwadratowy, a w ostatnich czasach nawet więcej, plus jeszcze do tego dochodzą opłaty, które pobierasz od najemcy, żeby sfinansować ci opłaty danego mieszkania. Jak to jest możliwe? No jest możliwe, bo nawet w tym momencie mając te 820 pokoi, zostało nam na nowy sezon raptem kilkanaście, dosłownie kilkanaście pokoi mamy wolnych w tym momencie. Być może jak to oglądasz, już może wszystkie będą sprzedane. I ta magia dzielenia mieszkania na pokoje, uzyskiwania większego przychodu za metr kwadratowy wpływa oczywiście dramatycznie na rentowność. Ona działa we wszystkich miastach akademickich, tam gdzie są studenci, bo to są głównie nasi najemcy. A oczywiście cena za pokój różni się w poszczególnych miastach, no ale też różni się cena zakupu tego mieszkania. Natomiast to, co zawsze działa, to że wynajęcie twojego mieszkania, jeśli jest ono wystarczająco duże, w podziale na pokoje dramatycznie, ale to dramatycznie poprawia rentowność twojego najmu. Materiały na ten temat możesz znaleźć na moim kanale. Dokładnie wchodzę w jednym filmie, pokazuję Ci, jakie mamy ceny w różnych dzielnicach, pokazuję Ci przykłady pokoi, gdzie osiągamy 160 zł za metr kwadratowy czynszu najmu miesięcznie. Teraz pytanie w związku z tym oczywiście za 100 punktów. No dobrze Maciek, to jaka jest rentowność tego najmu na pokoje? No bo widzieliśmy wynajem całych mieszkań kilka, powiedzmy 4, 4,5 do 5% rentowności, tak naprawdę bardziej 3,5 do 4,5, to jaka jest ta rentowność najmu na pokoje? I odpowiedź jest następująca: 8%. My w tym momencie osiągamy w Warszawie 8% rentowność najmu bez większego problemu. Takie mieszkania znajdujemy inwestorom. Mieszkania, które dobrze wykorzystują każdy metr kwadratowy i każdy z tych metrów kwadratowych ciężko pracuje dla swoich właścicieli, generując im stopę zwrotu na poziomie 8% w skali roku, więc ponad dwukrotnie Więcej, prawie trzykrotnie więcej niż pokazują niektóre raporty dla wynajmu w Warszawie. No jak to jest możliwe? No właśnie tak, że widzimy, jak wykreować większy potencjał z danego mieszkania. I to właśnie chciałem powiedzieć podsumowując, że czytaj raport z pewnym dystansem. One ci pokazują średnią, pokazują ci średnią z tych, którzy robią rzeczy bardzo źle, z tych, którzy robią rzeczy wybitnie. Ty musisz pracować na prawdziwych liczbach twojego mieszkania, to co to mieszkanie jest w stanie dla ciebie wygenerować. Maksymalizuj potencjał generowania tego czynszu z danego mieszkania, być może właśnie tak jak my robimy, wynajmując je w podziale na pokoje. I bardzo ważna rzecz, walcz z pustostanem, bo możesz mieć nawet 100% obłożenia, co już Ci pokazywałem, i nie zadowalaj się obłożeniem na poziomie 80 kilka procent, 92%, bo to jest cały czas coś, co dramatycznie obniża Ci rentowność najmu, więc walcz z pustostanem, zaprzęgaj mieszkanie do ciężkiej pracy dla Ciebie. Więcej na ten temat, jak to robimy, znajdziesz w kolejnym filmie, który tu dla Ciebie zlinkuję w opisie. Pokazuję Ci tam plusy, minusy najmu na pokoje, pokazuję Ci, jak wydobywamy ten maksymalny potencjał, aby te pieniądze dla Ciebie ciężko pracowały i osiągnąć wyższe rentowności. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Zapraszam Cię na pozostałe filmy na moim kanale i czy przekonałem Cię do najmu na pokoje, czy nie, nie wiem, ale pokazałem Ci, w jaki sposób my do tego tematu podchodzimy, jak się kształtują rentowności, jak czytać raporty i jak zawsze na koniec życzę Ci dobrego najmu.